W Krakowie grupka kibiców Pogoni wysyłała w bój swą drużynę po włosku. Wawelski Smok nakazał swoim naprzód po polsku i w efekcie Pogoń straciła bramkę już w 38 sekundzie meczu. Długa piłka od Gorszkowa z rzutu wolnego, a tam znalazł się nieatakowany przez nikogo Jacek Matyja. Po meczu trener gości Romuald Szukiełowicz powiedział, że jego piłkarze stali wówczas jak do fotografii. No i jak widać miał rację. Pogoń nie przegrała jeszcze w tym sezonie na wyjeździe i nie miała zamiaru przegrać i w Krakowie. Już w 8 minut później po wykopie Majdana Robert Dymkowski oszukał obrońców Wisły. Jego strzał broni z dużym trudem Szymaszek, ale przy dobitce jest bezradny. Olgierd Moskalewicz już po raz szósty w tym sezonie ligowym okazał się bardzo przytomnym pod bramką rywala. Oto sytuacja z 65 minuty. Nam i trenerom Pogoni wydawało się, że Moskalewicz był w polu karnym faulowany przez włodarza. Po meczu piłkarz przyznał się elegancko trenerowi, a trener dziennikarzom, że jednak faulowany nie był. Po obejrzeniu powtórki zgadzam się i z piłkarzem, i z sędzią Sławomirem Rydzińskim. Niewiele brakowało, by Pogoń przerwała w Krakowie serię 6 remisów w meczach wyjazdowych. Mogła zdobyć obydwa punkty, gdyby po tej oto składnej akcji Schubert wygrał pojedynek sam na sam z Szymaszkiem. I gdyby też w ostatnich sekundach meczu Mandrysz uderzył trochę niżej z rzutu wolnego. A tak na wyjazdach w tej rundzie same remisy Szczecinian, ten już siódmy. Wisła Pogoń 1-1.